Running in circles, never leave me alone. Say I don't answer.
Siemano, dzisiaj będę czesał łączkę, znaną z moich poprzednich filmów, że coś tu wychodziło, jakieś sreberka, monetki. Także z różnych okresów rzeczy. Mam nadzieję, że dzisiaj też coś wyjdzie. Śmieci już trochę stąd wyrzuciłem, także powinno być w miarę czysto. Jak coś, zostawcie pierdółki i zapraszam Was na film. Także trzymajcie kciuki, siema. Patrzcie panowie, pierwszy strzał. Pierwszy strzał dzisiaj. No i coś pięknego, no nie wiem, wydaje mi się, że to srebro, nie ma roku, także nie wiem, czy to jest moneta. Tu jest mały otworek, także ktoś to chyba nosił na szyi, jako naszyjnik. Ja pierdziu, normalnie coś pięknego, nie? Normalnie aż dziwię się, że mi jeszcze się ręce nie trzęsą. No coś wspaniałego. Kawał historii w moim ręku. Te, weszłem na, na, na to poletko, co wcześniej kopałem te sreberka i w ogóle. No i mówię, a jeszcze raz się przejdę. Może akurat coś wyjdzie. No i pierwszy strzał, pochodziłem pół godziny. No i jest. Jest. Jak to Adi mówi, jest petarda. Także pozdrowienka dla Adiego, przyjaciela. Także Adi, trzymaj się zdrów. Także zapraszam też do niego na kanał. Adi ostatnio też pokopał. Dobre sreberka tam widziałem, powpadały chłopakom. W sumie to dzisiaj oglądałem, także zapraszam na jego kanał. Zobacz, Adi, jest petarda, jak ty to mówisz, jest petarda. I dla takich teraz obok, dosłownie obok e, tamtej monety, wydaje mi się, że to moneta. Trafiłem taki coś, już myślałem, że to denar. Nie, <laughs> tak jak mówiłem, niedaleko znalazłem denara. Też podobnych rozmiarów i kształtów. No ale nic nie widać na tym. Oj. Jeszcze mi upadło. Także na, na wykrywaczu pokazuje mi, jakby to było sreberko. Jakaś zielona patynka na tym. Sygnał stały dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, jak przeskakiwał. No i mówię, monetka. A tu takie niemiłe zaskoczenie, ale i tak jestem zadowolony, bo jest fanciorek. Nie śmieć. Także i tak jest super. Dobra, ja zawijam fanciora do mojego pudełeczka i lecę dalej. No i zobaczcie, już wyciągnąłem oczywiście. Jaki mini, mini sreberko, tak mi się wydaje. Że po prostu to jest srebro. To jest w pół przełamane.
Tak mi się wydaje. Mogę się mylić. Ale wykrywacz ładnie pikał, no. Szkoda. Może oczyszczę i będzie coś na tym widać. Chyba że to jest kawałek blaszki, no też może być. Także myśli są różne. Nadzieja jest na srebro, ale będziemy patrzeć, co to jest. No i jest dołeczek, jest kolejny e, naparstek do mojej kolekcji. Dzisiaj oczywiście pierwszy. Ale ostatnio wyciągnąłem identyczny, w identycznym stanie. Tu ma tylko lekko jest zgięty. Od środka ta piękna zielona patynka. Także jest byk. Dosyć duży, zdarzały się mniejsze. Że naparsteczek trafiony. Także jest super. Uciekam dalej. Dzisiaj troszkę wyskoczył mały guziczek. Zaraz koło tego naparstka, dosłownie dwadzieścia centymetrów dalej. Był sygnał dwadzieścia trzy. Stały. Więc wykrywacz ładnie mruczał. Taki golasek wyskoczył. No i dobra. Tym razem piękny prusaczek wyskoczył. Kurczę, coś ta kamerka czasami zawodzi. O, śliczniutki. Zdobionko widać. Razem kolejny guziczek. Jak wiecie i, i, i widzicie po moich filmach, że te guziki po prostu normalnie mnie nachodzą. Kolejny dosyć tam fajny, tu ma końcówkę, łóżko ma fajnie zrobione. Ale tutaj jest zwykły wycieruszek taki. Już chyba trzeci dzisiaj. Tu ma tak fajne to łóżko. No i dobra. Oni mnie prześladują. Tym razem pół guziczka. No, łóżko zostało, ale guziczek w pół pęk. No i tym razem takie cudo. Ala piłka. Pordzewiała. Zęby pouszczerbiane gdzieniegdzie. O. Dosyć głęboko. Około czterdziestu, może pięćdziesięciu centymetrów.
Razem guziczek. O. Dosyć głęboko. Kod, no jeszcze nie aż tak głęboko, w sumie dwadzieścia centów. Duży. Zielona patynka z uszkiem. Także o. No i ta dosyć spory dołeczek o dwudziestu pięciu centów. I wyskoczyło takie cudo. Patrzcie, nie wiem co to może być. To jest prawdopodobnie tył tego przedmiotu. Mamy przód. Jakieś liczne to jest zdobienia na bokach z dwóch materiałów. No i wpadł guziczek z urwanym uszkiem. Lekkie zdobionko widać. Takie paski ma wzdłuż. Tym razem to jest kawałek pierścienia wiodącego. Tym razem taki malusi guziczek. Taki pizdryk. O. I oczywiście po przechodzonym terenie, że teraz śmieci nie wychodzą. Jak coś praktycznie same fanciurki, tylko trzeba się nachodzić. No ale coś tam sypie. No guziczek. Tym razem kalesoniaczek. Od drugiej strony jest zdobiony. Nawet w ładnym stanie. Sreberko. dwudziesta czwarta część talara. Czy jedna dwudziesta czwarta. Ach, jakoś tak. Jakoś takoś. Tu mało widoczne. Taki wycieruszek. No i teraz guziczek. O proszę. Jaki piękniusi. Ręcznie robiony kwiatuszek. Piękny.
Patrzcie na to. Piękny kwiatuszek, ołowiany chyba. Do gablotki się nada. Hmm. Ciężki. Fajny kwiatuszek. Tym razem już mam na kolanie guziczek. Troszeczkę pogoda już się wali i się szarówka robi, także może być słabe jakieś wideo. Łóżko takie wgięte, ale jeszcze jeden sygnał chyba miałem tu obok, także już sprawdzam. Takie musiałem poszukać dobrze, bo ciągle mi ginął z oczu. O, to jest latareczka. Może zobaczycie. Jak się ładnie błyszczy. Zwykły guziczek. Ale z tym, z urwanym uszkiem.